Gdzieś na końcu alei lipowej, w plątaninie jaśminów i bzów, stoi mały, bardzo straszny dworek, nikt nie mieszkał już tam od lat stu. W ciemnych oknach firanki z pajęczyn przerdzewiała kołatka u wrót. Wewnątrz słychać to śmiechy, to jęki, kto odważy się przekroczyć próg. Straszny dworek zajmują potworki, biała dama i rycerza duch. Straszny dworek odwiedza po zmroku stary puchacz i pięć białych sów. W strasznym dworku harcują potworki, biała dama zaś tonie we łzach. Rycerz kroczy w swej zbyt ciężkiej zbroi, stary puchacz zawitał na dach. Straszny dworek ma straszną opinię, wciąż otacza go zamęt i strach. Już niedługo zmuszeje i zginie, bo odwagi w narodzie jest brak. Może wreszcie przybędzie ktoś taki, kto nie boi się duchów i zjaw. Straszny dworek opieką otoczy, a potworkom i duchom da strych. W strasznym dworku skrzecznieją potworki, biała dama osuszy swe łzy. Rycerz wreszcie pozbędzie się zbroi, białe sowy odpędzą złe sny. Straszny dworek nie będzie już straszny, w czystych oknach odbije się sad. Szare ślady znów bielą zabłysną, mały dworek.